Instrukcja aktualizacji oprogramowania dla urządzeń Pulsar i Yukon. Aby wykonać aktualizację oprogramowania urządzenia Pulsar lub Yukon z modułem Wi-Fi, potrzebujesz urządzenia z systemem Android lub iOS wraz z zainstalowaną bezpłatną aplikacją STREAM VISION. Przed rozpoczęciem procesu aktualizacji upewnij się, że akumulator urządzenia jest w pełni naładowany lub podłącz urządzenie do zewnętrznego źródła zasilania. Najpierw pobierz i zainstaluj aplikację STREAM VISION na swoim smartfonie. Po zakończeniu instalacji otwórz aplikację i zezwól na użycie wymaganych uprawnień. Podczas pierwszego uruchomienia na ekranie mogą pojawić się informacje o najnowszych aktualizacjach aplikacji. Przed pierwszym połączeniem urządzenia z aplikacją STREAM VISION niektóre ikony na ekranie głównym mogą być nieaktywne. Aby zapewnić poprawną pracę i pełny dostęp do wszystkich funkcji aplikacji, połącz swoje urządzenie ze smartfonem poprzez Wi-Fi. W tym celu najpierw aktywuj Wi-Fi w urządzeniu. Można to zrobić w menu głównym. Następnie wejdź w ustawienia smartfona. W ustawieniach sieci bezprzewodowych wybierz sieć Wi-Fi z nazwą swojego urządzenia. Podczas pierwszej próby połączenia aplikacja może zażądać hasła. Domyślne hasło to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gdy urządzenie i smartfon są połączone, uruchom aplikację STREAM VISION. Główny ekran aplikacji będzie zawierał nazwę Twojego urządzenia, a wszystkie ikony powinny być aktywne. Jeśli niektóre ikony nadal nie są aktywne, odczekaj 2-3 sekundy, aż aplikacja uzyska dostęp do urządzenia. Przejdź do ekranu Moje urządzenia. Tutaj możesz znaleźć informacje o swoim urządzeniu, wprowadzić ustawienia urządzenia i sprawdzić dostępność aktualizacji oprogramowania. Włącz komórkową transmisję danych w smartfonie, jeśli nie jest aktywna. Naciśnij przycisk Sprawdź aktualizację. Jeśli Twoje urządzenie posiada najnowsze oprogramowanie, otrzymasz komunikat, że aktualizacja nie jest wymagana. Jeśli aktualizacja oprogramowania dla Twojego urządzenia jest dostępna, na ekranie pojawi się stosowna informacja. Naciśnij Pobierz, po czym plik aktualizacji oprogramowania zostanie pobrany na smartfon. Naciśnij przycisk Zainstaluj nowe oprogramowanie. Postęp instalacji oprogramowania będzie wyświetlany na pasku poziomu instalacji. Po zainstalowaniu oprogramowania rozpocznie się proces aktualizacji. Postęp aktualizacji oprogramowania można obserwować w okularze. Podczas procesu aktualizacji nie zaleca się naciskania jakichkolwiek przycisków. Możesz sprawdzić aktualizację na ekranie Moje urządzenia aplikacji STREAM VISION.
Ciąg z indeksem FW wskaże nowy numer oprogramowania. Numer oprogramowania można również sprawdzić w menu głównym urządzenia w menu informacyjnym. Uwaga! Jeśli nie możesz uzyskać dostępu do internetu za pomocą komórkowej transmisji danych, skorzystaj z dowolnej dostępnej zewnętrznej sieci. W tym celu po zainstalowaniu aplikacji STREAM Vision i połączeniu z urządzeniem po raz pierwszy, odłącz się od sieci Wi-Fi urządzenia i połącz się z zewnętrzną siecią. Następnie wejdź w Moje urządzenia i pobierz plik aktualizacji oprogramowania. Aby przesłać plik oprogramowania do urządzenia, ponownie połącz się z siecią Wi-Fi urządzenia.